Siemka. Wszyscy poznają ten budynek, ci, którzy mnie oglądają. Rzeczka, moja kwatera w rzeczce. Zaczyna się robić pomalutku ciemno. Chmurki po niebie przemykają. Trawka zielono. A u nas oczywiście tradycyjne ognisko. Super wygląda. Bardzo super. Dzisiaj oczywiście w bardzo skromnym gronie. Milena, Marcin i tutaj nasz, tak, Leszek.
Pozdrowienia.
To są ludzie stąd, czyli z Dolnego Śląska. Milena z Marcinem są z Wałbrzycha spod Zamcza, a Leszek jest czystym Walimczykiem, dobrze mówię?
Walimiakiem.
Walimiakiem, o kurde, to niedobrze. Jest czystym Walimiakiem. Także w sumie razem ze mną 4 osoby. <laughs> No tak to widzicie było, no co mu mówić. Ja daję filmiki. Zapraszam na ognisko. Daję numery telefonów, maile. No i wszystko z mojej strony. Trochę posiedzimy, patrzcie. Drzewo taczką przywiezione. Jest fajnie, no. Jedynie z tego miejsca możemy wszystkich pozdrowić i tyle.
Dokładnie, pozdrawiamy wszystkich.
Tak jest, bo cóż więcej możemy zrobić. Kiełbasy masa, piwo schowane, żeby nie korciło. <laughs> Ale my się przejdziemy po te piwo tam. No.
Ja mam herbatkę.
Tak jest. Milena ma herbatkę.
Prądem.
To nie, to jest taka slim herbatka, która to kiełbasa.
Tam widzicie, pod tą wiatą jeszcze też są rzeczy różne stoją. No ale co, cóż jak nie ma, no nie ma ludzi, no ale co po niektórzy są usprawiedliwieni, bo mają swoje tam sprawy, mają swoje życie. No ja przyjeżdżając przy każdej okazji będę te ogniska robił zawsze. To jest tradycja już, Marcin, co ty na to? To już jest tradycja.
Piękna tradycja.
Nawet może jak śnieg by leżał, też można ognisko zrobić, nie Leszek?
Można.
Oczywiście. Wiele razy tak robiłem.
Połączone z kuligiem.
O, z kuligiem, albo będziemy się na sankach pozjeżdżać z Małej Sowy, nie?
Tu może być gorzej, a wtedy śniegu nie będzie.
No. A tu za mną właśnie jest pasmo Mała Wielka Sowa, ja wam tylko pokażę tak z daleka. No jeszcze nie ma takich kolorów jesieni, bo my dzisiaj mamy 14 październik 2023 rok.
Ale to jeszcze nie
Dobra, to tyle. Ognisko się odbyło.
Świerk raczej zawsze zielony, tylko tam modrzew możesz gubić, no i liścia.
Tak jak mówię, klimatycznie.
Jak to się mówi, klimatycznie i jak jest mało osób, dajcie no mi to słowo.
Kameralnie.
Kameralnie, o kurczę, kameralnie właśnie.
Ognisko kameralne.
Tak, no i nic, pozdro dla wszystkich. My się bierzemy za jedzenie, patrzcie. 2 kilo kiełbasy w czterech mamy zjeść, czy my to zjemy?
Zjemy.
Leszek, jak nie, to do domu dostaniesz.
Podejmiemy się tego.
No, dobra. No a nie mówię, co tam pod dachem jest. Cała krata piwa stoi jeszcze. <laughs> Dobra. Pozdrawiamy wszystkich. No i siemka, do następnego, do zaś. Trzymajcie się zdrowo.